Vlog drugi i raportuję, że udało mi się skończyć kurs z Bootstrapa i jestem z tego super zadowolony. Dlaczego? Bo od zawsze chciałem móc potrafić stworzyć jakąś stronę. Oczywiście backendowo mniej więcej ogarniam, ale jestem strasznie słaby po prostu w rzeczy związane właśnie z frontendem, z określeniem kolorów i tak dalej. I strasznie, strasznie się cieszę, że jest coś takiego jak Bootstrap. Teraz już wiem, jak działa i wiem, jak dość logicznie i prosty jest. Więc od teraz będę mógł sobie tworzyć proste stronki. Czy to oznacza, że zostanę frontend developerem? Nie, ale strasznie mi to wkręciło i ja zawsze tak mam, jak widać z Kubernetesem i z wszystkimi tematami, z którymi się zajmowałem, że jak coś zaczynam, to aż nie mogę się oderwać od tego. I wczoraj skończyło się na tym, że siedziałem z dokumentacją Bootstrapa po kursie, z dokumentacją Bootstrapa do naprawdę późnego wieczora i tam rozkminiałem sobie rzeczy. Bardzo, bardzo mi się spodobało. I teraz dzięki temu jestem w stanie ruszyć z projektem moim opartym na Flasku. O Flasku pewnie jeszcze powiem gdzieś w tym vlogu, ale Flask ma bardzo fajny integrację z Bootstrapem i jest to super, super zabawa i naprawdę się cieszę, że w końcu mogę mieć coś fajnego. Myślę, że uda mi się pokazać to, do czego wykorzystałem tą wiedzę Bootstrapa, bo to jest też ważne. Już wiele książek przeczytałem, wiele rzeczy nauczyłem się, których później nie wykorzystywałem. I taka wiedza bezużyteczna, w sensie ona jest użyteczna, ale nie dla mnie, więc strasznie się cieszę, że będę w stanie to wykorzystać w taki praktyczny sposób. Ale też chcę poruszyć drugi temat, bo być może śledzisz, być może oglądasz tego vloga, bo widziałeś moje filmy, i wiesz, że ostatnio pojawiło się wideo, jedno wideo się pojawiło, a kilkanaście zniknęło. O czym mówię, wiadomo, o Kubernetes po polsku. Stwierdziłem, że po tylu latach, bo już minęło 4 lata, odkąd Kubernetes po polsku jest w YouTubie, na YouTubie, to stwierdziłem, że chcę coś zmienić. I ten kurs, jak pewnie widziałeś wideo, to wiesz, o co chodzi. Kurs zostaje za darmo, ale będzie on dostępny tylko i wyłącznie dla tych, którzy się zapiszą na newsletter. Dlaczego? Bo ja chcę mieć kontakt. Wiem, że obejrzało go naprawdę pierwszy odcinek 30 tysięcy ludzi. I wiem, że część, jak widzi mnie na konferencjach, to mówi, że to bardzo zmieniło ich życie, co naprawdę szanuję i bardzo mnie to motywuje. Ale jednocześnie ja chcę mieć jakiś kontakt z osobami, które naprawdę idą do przodu I jednocześnie chcę też dać im coś więcej. W sensie planuję odświeżenie po prostu tego kursu. To jest taka moja słodka tajemnica, że będzie on odświeżony, no bo już 4 lata minęło i jednak się zestarzał i po prostu go odświeżę. Nie wiem, co dokładnie tam będzie, ale ja się naprawdę nauczyłem przez <laughs> 4 lata, zresztą czuję się swobodniej, czuję się swobodniej przed kamerą i potrafię to lepiej zaplanować, zorganizować i zrobić po prostu lepiej i stąd też nie chcę zostawiać tego w takim kształcie, bo wierzę, że ta wiedza, skoro zmieniła kariery tylu ludziom, to jest potrzebna i będzie to w lepszej nawet formie dostępne, lepiej to utworzę. Ale z tym też związana jest jedna rzecz dla mnie taka, mogę powiedzieć, nie tyle ciężka, co do przepracowania. Mianowicie będą tacy, jestem przekonany, że będą tacy, którzy będą oburzeni. Jak to, Tomek? Zabrałeś kurs, co ty chcesz zrobić? Chcesz kraść nasz... Kraść może nie, ale chcesz dane osobowe, maile jakieś. No, nie tyle, że chcę, ale dzięki temu będę w stanie się kontaktować. I to, co jest dla mnie takie niezbyt łatwe może, to to, że wiem, że może ty nawet jesteś oburzony, będą tacy, którzy będą odchodzić i to jest okej, bo ja chcę dostarczać materiały, które publikuję dla tych, którzy chcą faktycznie się na poważnie tym zająć. Bo wiem, że są tacy, którzy scrollują z ciekawości, zobaczą. Okej, dla nich też jest sporo rzeczy w internecie. Ja natomiast naprawdę poświęcam sporo czasu i energii i chciałbym tą energię spożytkować, czy też dawać ją tym, którzy chcą, czują potrzebę i chcą się jakoś poważnie zaangażować. Dobra, to z mojej strony chyba tyle na dzisiaj. Ja idę dalej coś sprawdzać, poszukam sobie czegoś ciekawego, bo mam coś w zanadrzu. No i cóż, ten vlog jest drugi, mam nadzieję, że kolejne będą lepsze, będę się uczył lepiej opowiadać, a nie tak czasami może wydłużać. To tyle, lecę. Zawsze do przodu.